Dużo ludzi myśli, że pieczenie mięso, zwłaszcza wołowe, w cieście francuskim jest ok, ale nie jest, dlatego że ciasto francuskie to jest tłuszcz. To trzeba unikać. Są wiele innych rzeczy. Raczej ja bym się skupił na to, co mogą zrobić, czyli gotowanie na parze, e, szybkie obróbki termiczne typu stir fry'a, czyli smażysz na bardzo małej ilości tłuszczu, bardzo szybko, żeby jeszcze wszystkie warzywa były al dente i miały swoje witaminy. Oczywiście jadanie dużo ilości surówek, mogą też zjeść owoce tylko do pewnej godziny, kasza jaglana, soczewica, e, kasza gryczana, to są wszystkie takie kasze, które powinni zjeść. Z glutenu to też z umiarem. Papier ryżowy czy to makaron ryżowy to też jest fajny. Alternatywa do, do wszystkich innych rzeczy, które jedzą normalnie. No i to mięso wołowe, chudy, polędwica wołowa na przykład. Gorąco polecam wszystkich diabetyków i ci, którzy mieszkają z tymi diabetykami, pracują z diabetykami, żeby wziąć udział w takich warsztatach. To one są bardzo ważne, są istotne, dlatego że ludzie muszą zrozumieć, że już koniec z takimi nawykami żywieniowymi, które mają od wielu lat.